Pająki tkały welon twój Widzisz? Z pajęczej przędzy tkany fiul Kiedy ty she Mnie jak kochać świat Zobacz Przejrzystej wody pełen zban Spróbuj w Prezencie ślubnym strumień dał Kiedy ty, ty, ty Wzniesiesz pierwszy toast Wzniosą toast leśne echa Ty, jedyne słowo z Kopać jak kochać świat, kochać! To bierzec igieł utkał las, dzisiaj Do ślubu będziesz ponić